A wiesz co, napisz taki wzór teraz ciągu. AN równa się 2n odjąć 5. I napisz kilka pierwszych wyrazów ciągu, na przykład 5 wyrazów.
No dobrze, A1 to się będzie równało 2 razy 1 minus 5, czyli 2 minus 5 to jest minus 3. A2 to będzie 2 razy 2 minus 5, czyli 4 minus 5 to się równa minus 1. A3 to będzie 2 razy 3 minus 5, czyli 6 minus 5 to jest 1. A no to co, może wystarczy?
No a czy potrafisz powiedzieć, jaka formuła tutaj rządzi tym ciągiem? Według jakiej formuły jest napisany ten ciąg?
No między pierwszym a drugim wyrazem jest różnica 2.
On jest rosnący czy malejący? Jak ci się wydaje?
Idziemy od mniejszych do większych, czyli rosnący.
Tak, jeżeli będzie utrzymana cały czas ta formuła, ta tendencja, to to jest ciąg rosnący. Taki ciąg nazywa się ciągiem arytmetycznym z różnicą, w tym wypadku 2. Różnicę określamy R. Tak. I żeby określić ciąg arytmetyczny, może napiszesz ciąg arytmetyczny, to musimy znać pierwszy wyraz
Czyli AN, A1, przepraszam, tak.
A1 i R, różnica.
R.
Dlatego, że A2 to jest A1 plus R, prawda? Napisz proszę.
A2 to jest A1 razy R plus, a bo tutaj dodaję, tak.
Tak. Nie, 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 plus. A A3?
A3 to będzie A2 dodać R.
A teraz podstaw miejsce A2, to co wcześniej jest wyliczone.
No to bym miała A1 plus 2R, tak? Bo mam jedno R tu, a drugie tu.
Tak. A A4 może jeszcze napisz.
A4, no zaraz napiszę. A4 to będzie A3 dodać R. Czyli teraz chcesz, żebym to wszystko jeszcze raz napisała?
No nie, nie dokładnie to samo, ale żebyś zrobiła podobnie jak poprzednio.
No dobrze, to zobacz, ja sobie wezmę teraz, to jest A3, o to. No to wstawię sobie to A3 tutaj, czyli będzie, wróć, A1 Plus, to jest 1.
Tak.
Plus 2r i jeszcze jedno to 3r.
Czy widzisz, jaka tutaj będzie prawidłowość przy powstawaniu kolejnych wyrazów? Co się będzie działo, jeżeli będzie liczone A5, A6?
Do poprzedniego wyrazu trzeba dodać r.
Tak. Wobec czego, jak już bez tego wypisywania, jak będzie A5,
A5 to będzie A1 dodać 4r.
tak. Czyli można powiedzieć, że ogólnie n-ty wyraz ciągu to jest AN.
Dobrze, już piszę.
N-ty wyraz ciągu to jest AN równe A1 plus n minus 1 w nawiasie razy r. I to jest właśnie tym się wyróżnia ciąg arytmetyczny. To proszę sprawdź na przykład, czy ciąg, niech on się nazywa Bn, równe 15 minus 4n, czy to jest ciąg arytmetyczny?
No dobrze, to trzeba by skorzystać z tego.
No, żeby sprawdzić, czy jest ciąg arytmetyczny, to musisz wiedzieć, czy jest tak, że każdy następny wyraz jest większy o r, o stałą tę samą wartość, czyli trzeba po prostu
Dwa kolejne wyrazy sobie, trzy nawet wyliczyć.
nie, trzeba odjąć dwa kolejne wyrazy dla dowolnego n, więc na przykład bn odjąć bn mniej 1.
Bn odjąć bn mniej 1.
Równa się. No bn jest wypisane, mamy wzór.
Tak, czyli mamy te 15 minus 4n.
Odjąć i poprzedni wyraz, no to w miejsce n wstawiasz n mniej 1.
Odjąć
Czyli odjąć 15.
15 minus 4n.
Nie, 4n mniej 1. Bo n mniej pierwszy i jeszcze jeden nawias musisz wstawić.
Teraz się zgubiłam.
Pokaż, podkreśl bn tutaj.
No BN to jest, nie, BN to jest to.
Nie, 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 nie. Tak, i teraz to.
Czyli to jest to, co ja tu wpisałam.
I teraz odejmujesz b z indeksem n mniej 1.
Czyli od tego muszę odjąć 1.
Nie, nie, nie. Musisz odjąć b z indeksem n mniej 1. Czyli odjąć i musisz otworzyć nawias.
To jeszcze raz to ja tutaj wymażę. Muszę odjąć.
Otworzysz nawias i w nawiasie bn mniej 1, to znaczy się 15 odjąć 4 razy n mniej 1.
I n mniej 1 też w nawiasie. O tak. I teraz to trzeba tylko wyliczyć.
No dobrze. To bardzo trudno jest się połapać z tym rozpisaniem. Dobrze, teraz liczymy.
No.
Ej, coś się tu może da uprościć?
A najpierw musisz pozbyć się nawiasów, to wtedy dopiero będziesz mogła uprościć.
Dobrze, czyli przepisuję to 15 minus 4n i teraz odjąć 15 minus 4 razy n.
Tak? Ale nie, bo tam dalej masz nawias, czyli po kolei odjąć 15. I masz teraz dwa nawiasy stoją. Jeden przed pierwszym nawiasem, a drugi przed drugim.
Tak.
Czyli będzie plus 4 i w nawiasie n mniej 1.
I to jest jedynka.
Tak, zamknąć nawias. No i liczysz dalej.
Dobrze. No to teraz przepisuję znowu to samo.
No nie zupełnie, bo już od razu możesz, teraz możesz od razu zacząć redukcję.
No ale chciałam sobie tutaj wymnożyć i wtedy będzie widać, że to mogę.
No ale od razu widać, przyjrzyj się.
No dobra, no od razu widać.
Nie, nie to, nie to. Spojrzyj na 15, po kolei jak idą wyrazy.
No, 15 i minus 15.
Dobrze.
Dobrze, czyli mogę wyrzucić to i to.
Tak jest.
No to już jest trochę mniej. Czyli mam minus 4n dodać 4n minus 4, tak?
Tak.
I to się równa. I teraz mam minus 4n i plus 4n, czyli to i to wyrzucamy. I zostaje minus 4.
Tak. Czyli nasze R jest równe minus 4.
No, czyli mamy arytmetyczny ciąg.
Ciąg jest arytmetyczny. I teraz wypisz kilka pierwszych wyrazów tego ciągu. B1,
B1 to będzie 15 minus
4,
4.
to jest 11.
Ale aha, a gdzie ja mam tu R? Nie mam R.
No na razie nie masz, liczysz tylko swego.
Dobra, czyli tu jest 11.
Tak. B2,
B2 to będzie 15 minus 2. 4, bo tutaj sobie zamiast n podstawiam 2.
czyli 15 minus 8 to jest 7.
A bo tu jest razy, słusznie, czyli 8. Minus 8 to się równa 7.
Widzisz, że do 11 jest dodane minus 4, prawda?
Tak jakby było odjęto 4.
Tak, tak, czyli mam tą naszą różnicę minus 4.
Tak, czyli dla tego ciągu masz wyraz pierwszy 11 i teraz można, używając tego r minus 4, zapisać wzorem, gdzie występuje różnica i pierwszy wyraz. Mimo że tam już masz napisane bn w takiej wygodnej formie, ale używając tego r napiszemy bn równa się 11 dodać n mniej 1 w nawiasie razy minus 4. Minus 4 też byłoby dobrze dać w nawiasie, ewentualnie tam napisać minus przed nawiasem n mniej 1.
Mhm. No dobra, dałam nawias.
Tak, i w ten sposób dostaliśmy drugi wzór na wyraz ogólny tego ciągu i to jest ciąg malejący.